Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacqueline Kufel.
Wtorek, 13 lipca. Sprawdźmy, co dziś w programie. W Centrum Integracji Osiedla Kotarbińskiego powstała strefa wypoczynku.
Bardzo fajnie. Powinno być więcej takich miejsc.
Premierą spektaklu EKO-Duszek zakończył się pierwszy turnus Lata z Teatrem.
Ja się bawiłam świetnie i teraz mam jednak taki trochę smutek, <laughs> że już koniec.
Oddano do użytku strefę wypoczynku w Centrum Integracji Osiedla Kotarbińskiego w Zabrzu. Całkowity koszt inwestycji, którą zrealizowano w ramach szóstej edycji Zabrzańskiego Budżetu Obywatelskiego, wyniósł blisko 140 tysięcy złotych. Mieszkańcy osiedla Kotarbińskiego mogą cieszyć się z nowego miejsca spotkań i relaksu. W sąsiedztwie ulicy Curie Skłodowskiej powstała strefa wypoczynku. Projekt, który został zrealizowany w ramach szóstej edycji Zabrzańskiego Budżetu Obywatelskiego, zdobył 214 głosów.
Strefa wypoczynku w Centrum Integracji Osiedla Kotarbińskiego, tak się nazywa formalnie ten wniosek, to już jest trzeci wniosek realizowany w tym miejscu. Powstało ciekawe miejsce dla rekreacji, dla zabaw dla dzieci.
Okrągły plac z usytuowanym w środku klombem z dekoracyjnym kamieniem i naturalną kompozycją roślin, ławki, kosze na śmieci, stoliki do gry w szachy z siedzeniami oraz stół do gry w piłkarzyki. To wszystko można znaleźć w strefie wypoczynku na osiedlu Kotarbińskiego.
To takie jest no, atrakcyjne, że tak powiem. No i fajne, naprawdę fajne.
Można pograć w szachy, można w te piłkarzyki, więc dla starszych dzieci to jest atrakcja.
Na razie można gdzie przysiąść, odpocząć. Bardzo fajnie. Powinno być więcej takich miejsc.
Bardzo ładne. Szczególnie, że my tu blisko mieszkamy, także też można odpocząć. Człowiek potrzebuje też ciszy, spokoju. Człowiek usiądzie gdzieś troszeczkę dalej od placu zabaw. Bardzo fajna rzecz.
Wybieracie się panie tam może w najbliższych dniach?
Oczywiście.
To kiedy? Kiedy?
O, choćby i jutro. Choćby i dzisiaj jeszcze.
W pobliżu nowo powstałej strefy wypoczynku w ubiegłych latach również w ramach Zabrzańskiego Budżetu Obywatelskiego zrealizowanych zostało już kilka projektów. To m.in. plac zabaw i siłownia.
W sumie te wszystkie trzy projekty mają wartość już przeszło 700 tysięcy złotych, więc jest to jakby realna infrastruktura, która może służyć mieszkańcom.
Całkowity koszt nowej inwestycji wyniósł blisko 140 tysięcy złotych. Roboty realizowane były w okresie od 25 marca do 6 lipca bieżącego roku.
Dobiegł końca pierwszy turnus Lata z Teatrem. Przez 2 tygodnie młodzi ludzie szkolili się jako aktorzy, tancerze, wokaliści, dziennikarze oraz scenografowie. Efektem ich pracy był wyjątkowy spektakl EKO-Duszek, którego premiera miała miejsce na deskach Teatru Nowego w ubiegłą niedzielę.
2 tygodnie dobrej zabawy i ciężkiej pracy w ramach pierwszego turnusu Lata z Teatrem przyniosły niesamowity efekt. EKO-Duszek w reżyserii Andrzeja Kroczyńskiego okazał się spektaklem pełnym humoru, a przy tym przekazującym bardzo ważne treści proekologiczne.
Spektakl miał pokazać, jak ważna jest ekologia, no i jak to ja czasem mówię, po prostu powiedzieć nam znowu to samo, co od urodzenia nam mówią o ekologii.
Ludzie biegną, ludzie spieszą, mają swoje ważne sprawy. Rzadko śmieją się i cieszą, brak im chęci do zabawy.
Zapomnieli o uśmiechu, radość jakby zapomniana. Nie ma w nim żadnego grzechu, usta wygiąć w kształt banana.
Stworzyliśmy, myślę, że przede wszystkim ważny spektakl, bo mówiący o zagadnieniach proekologicznych, czyli niby o tym, co właściwie wiemy wszyscy na co dzień, że należy dbać o planetę, należy segregować śmieci, ale tak naprawdę codziennie rozmawialiśmy o tym z dzieciakami i nawet jesteśmy zaskoczeni, wszyscy instruktorzy rozmawiając między sobą, że ci młodzi ludzie są tak szalenie wyedukowani, naprawdę. I tak bardzo dbali tutaj na bieżąco o wszystko, segregowali butelki. Próbowaliśmy, tak jak mówię, no, rozmawiać codziennie o tych wydarzeniach, bo tak naprawdę w nich jest przyszłość. Jak nie oni, to kto uratuje tę planetę naszą?
Jestem zachwycona. Piękny występ, wspaniali aktorzy, świetna inicjatywa. Myślę, że co roku będziemy chcieli móc uczestniczyć w takim wydarzeniu.
Była trema przed występem?
Tak.
A jak ci się podobało w ogóle tutaj?
Bardzo fajnie, a w następnym roku też tutaj przyjdę.
Bardzo jestem ucieszony, kiedy świat jest zachwycony. Wszystkim tym się kłaniam nisko, którzy niszczą środowisko. Wiedzą wszystkie mądre dzieci, że po prostu się nie świeci. Wiedzą miejsca rozpójniku, miejsce śmiecia na śmietniku.
Była trema dzisiaj przed występem?
O, była duża.
Ale wszystko się udało.
Tak, wszystko się udało, oprócz tego, że prawie ciągle się śmiałam.
Zadowolone jesteście z tego, co przedstawiłyście?
Tak, bardzo.
Bardzo.
Ale ogółem propos też tej tremy, no to ja jedyne co się bałam, że ja z paprą sprawę, ponieważ jak na złość dzisiaj dostałam lekkiej infekcji gardła.
Zgodzicie się Państwo ze mną, że za 2 tygodnie wypracować taką sztukę to jest naprawdę sztuka. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję i reżyserowi, dziękuję i opiekunom, ale przede wszystkim dziękuję naszym dzieciom. Ale dziękuję też za to, że poruszyliście tak trudny i tak ważny temat.
Śmieci to poważna sprawa, ale myślę, że wy to przedstawiliście tak poważnie, że my na pewno zapamiętamy.
Działo się strasznie dużo. No. <laughs> Codziennie pracowaliśmy ciężko od godziny 9 do 15, próbowaliśmy, pisaliśmy teksty, robiliśmy scenografię, kostiumy, dzieci, a właściwie dzieci i młodzież, bo mamy przekrój wiekowy od 6 roku życia do 16, tak więc grupa jest szalenie zróżnicowana, ciężko pracowały, były aktorami, tancerzami, wokalistami. No, działo się naprawdę mnóstwo.
Zabawnie było.
Szczerze, ja się bawiłam świetnie i teraz mam jednak taki trochę smutek, <laughs> że już koniec.
Spektakl EKO-Duszek można zobaczyć m.in. na stronie internetowej Teatru Nowego.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.